To jest dokument Excela, w którym jest arkusz zabezpieczony przed zmianami. Nie mogę skasować z tego arkusza niczego, nie mogę dopisać, nie mogę zmienić. Jakbym chciał zdjąć ochronę arkusza, to pyta mnie o hasło. Mogę próbować zgadnąć hasło, może na przykład to hasło brzmi test, ale nie, hasło nie brzmi test. Zdjąć ochronę z tego arkusza mogę w taki sposób. Zmieniam w nazwie pliku rozszerzenie z XLSX na zip, bo dokumenty Excela to są zwykłe zipy, tylko rozszerzenia nie mają tego. Teraz taki zip rozpakowuję w zwykły sposób i dostanę w ten sposób katalog. Katalog z całą zawartością tego dokumentu. W nim w podkatalogu XL, w podkatalogu Worksheets mam w postaci zwykłych plików tekstowych wszystkie arkusze. Mogę otworzyć sobie ten pierwszy arkusz po prostu w notatniku i w nim, w tym miejscu password równa się C632. Tutaj mam hasło. Hasło ochrony tego arkusza. A dokładniej, to nie jest tak, że hasło tego arkusza brzmi C632. To, co tutaj jest, to jest tylko skrót tego hasła. Na podstawie skrótu hasła trudno byłoby dojść, jak brzmi samo hasło. Natomiast wiem, że skrótem do hasła test jest napis CBEB. Więc jak wpiszę tutaj CBEB, to hasło ochrony tego arkusza będzie brzmiało test. Zamykam notatnik, zapisuję zmiany i z powrotem cały katalog, który powstał przez wypakowanie dokumentu Excela, pakuję z powrotem. Z powrotem zipuję. Nazwę zmieniam na na przykład odbezpieczone i rozszerzenie zmieniam z zip na XLSX. I dokument Excela, który tak powstał, otwieram sobie w Excelu. On nadal ten arkusz jest chroniony przed zmianami, więc nadal nic tu nie mogę wpisać, skasować. Ale jeśli spróbuję zdjąć ochronę, to jak podam hasło test, przyjął. Ochrona jest zdjęta. Mogę teraz kasować, zmieniać, robić co chcę.